W tym filmiku pokażę Wam węzeł mocujący, czyli najbardziej podstawowy węzeł w makramie, który istnieje. Dobra, więc składamy sznurek na pół, przekładamy go w ten sposób i końce wsadzamy tutaj w sznurek. Tak to wygląda. Pokażę jeszcze raz na drugim. Składamy na pół, od góry przekładamy sznurek, łapiemy od spodu, przeciągamy. Tak wygląda węzeł mocujący. Chciałabym Wam jeszcze pokazać węzeł płaski, który też jest jednym z podstawowych węzłów w ogóle w, w makramie. Więc tak, mamy tutaj cztery sznurki. W ogóle tym węzłem zrobicie większość makram tak naprawdę. Przy użyciu tego, tego węzła tak naprawdę. Dobra, więc mamy węzeł płaski. Rozdzielamy tutaj na trzy części. Dwa sznureczki do środka, po jednym na zewnątrz. Od tyłu dajemy jeden sznurek w ten sposób. Ten przekładamy i przekładamy do tyłu i zaciskamy. Teraz robimy w drugą stronę. Bierzemy ten sznurek, idzie do tyłu. Ten sznureczek od spodu tutaj do góry i przechodzi przez pętelkę i zaciskamy. Tak wygląda. I powtarzamy. Ten sznureczek od tyłu, tutaj od przodu i przekładamy. I ten znowu od tyłu do przodu i przekładamy. I tak ten węzeł wygląda.